Szanowni Państwo, serdecznie zapraszam na piętnaste spotkanie o M S S F-ach i związanych z nimi wyzwaniach. Ale może to wcale nie M S S F-y, ale dynamiczne innowacje stanowią prawdziwe wyzwanie ostatnich czasów. W czerwcu na warszawskim niebie obserwować mogliśmy bąbelkowe chmury, czyli mammatusy. Ale spokojnie, nie była to zapowiedź groźnego zjawiska atmosferycznego, ale po prostu wyjątkowe chmury, które niekiedy mogą pojawiać się po burzy. Mogą się Państwo zastanawiać, dlaczego mówię o chmurach w kontekście sprawozdawczości. Otóż w ostatnim czasie to właśnie rozwiązania chmurowe przysparzały spółkom najwięcej wyzwań w zastosowaniu M S S F. Okazuje się, że ujęcie takich umów wcale nie jest proste, a M S S F-y nie dostarczają jednoznacznych odpowiedzi na pytanie, jak prawidłowo ujmować takie umowy. W zależności od faktów i okoliczności umowy takie mogą spełniać definicję leasingu, wartości niematerialnej lub być po prostu zwykłą umową na świadczenie usług. W trakcie naszego spotkania podzielę się z Państwem rozważaniami w tym zakresie. Do zobaczenia już w listopadzie.